Każdy z nas lubi życie w pędzie, pełne dynamicznych zwrotów akcji, pełne spożywania i wydatkowania niezwykłych ilości energii. Ale pojawia się taki moment, kiedy marzymy o ciszy i spokoju. Wtedy warto pojechać na przykład z Warszawy drogą na wschód, na Terespol w kierunku Siedlec, a tam skręcić na Janów Podlaski, by trafić do wsi Rudka. To tu właśnie, w tym sielskim, niezwykłym krajobrazie wiejskim znajduje się niezwykłe miejsce, Alpakarium. Tu w ciszy, w spokoju, bardzo wolnym i swobodnym upływie czasu spotkamy niezwykłe zwierzęta. Zwierzęta, które nauczą nas zwolnienia. Alpaki. I o nich właśnie i nie tylko chcielibyśmy Państwu w dzisiejszym odcinku opowiedzieć. Zobaczcie sami. Podobno tutaj w sercu Podlasia jest cicho, spokojnie, czas biegnie wolno. Dodatkowo są alpaki, niezwykłe przestrzenie. Ale ludzie też podobno przyjeżdżają do Państwa ze względu na kuchnię. Co takiego wyjątkowego jest, Pani Kasiu, w Pani kuchni?
Tak mówią, że przyjeżdżają dla mojej kuchni. Co wyjątkowego? To, że robię codziennie rano śniadanko, wstaję świeże, nieprzygotowane wczoraj albo przedwczoraj, tylko świeżutkie wszystko podaję. Mam swoje ogródki warzywne, gdzie mam i ogórki, i pomidory, i rukole, i inne ziółka. I to wszystko używam. Używam staropolskich potraw, jak kozieradka, czosnek niedźwiedzi, także dlatego potrawy są smaczne i wszyscy chwalą mnie.
A jak długo trwa takie śniadanie? No bo tak, tak wyjeżdżamy sobie gdzieś na wakacje, a my oczywiście lubimy spędzać wakacje, żeby było tak strasznie na bogato.
Tak.
I tak bardzo szybko. I tak wracamy z tych wakacji, jesteśmy nie dość, że już spłukani, to jeszcze i zagonieni jak przed.
Tak samo zagonieni jak przed. Tak.
A tutaj tak czas biegnie wolno, że podejrzewam, że jak ludzie przychodzą na śniadanie, powiedzmy o tej godzinie 8, nawet nie?
Nie. U nas śniadanka są o 9:00.
On!
Goście się muszą wyspać i przyjść na śniadanie i wszyscy przychodzą punktualnie, dlatego że jak robię gorące potrawy, to chcę, żeby wszyscy razem zjedli gorąco.
I do której siedzą przy tych stolikach?
A to różnie, a to różnie. Czasem i do 12 <laughs> siedzimy i gadamy, bo często mąż tam jest w biegu, Agata w stajni. O co tam dopytają, to jest jedno, a o resztę pytają mnie tutaj. I ja opowiadam, pytają mnie o historie różne, pytają, skąd to się wszystko wzięło, jak to wyglądało, więc ja tu snuję takie opowieści, <laughs> które ludzie bardzo lubią.
Jak pani myśli, dlaczego przyjeżdżają tutaj do państwa ludzie?
Bo nas lubią, to raz, a po drugie mają tu ciszę, spokój, mają tak duży teren, że nawet jak mamy komplet gości, to każdy znajdzie swój zakątek. Tutaj na całym terenie tak powoli porobiły nam się takie, powiedziałabym, pokoje, że może siedzieć sobie dwie osoby i nikogo więcej nie ma. Następni są dalej i też są sami, dookoła zieleń. I to jest fajne, idą sobie do alpak, biorą kocyk na trawce, poleżą sobie z alpakami.
A czy są tacy goście na przykład, którzy przyjeżdżali do państwa albo przyjeżdżają do dnia dzisiejszego i też już wpadli na taki pomysł, kurczę, to może i ja ucieknę z dużego miasta i zamieszkam w takim miejscu.
Bardzo, bardzo często goście wypytują właśnie, jak to jest, jak się przeprowadza na wieś, a jacy sąsiedzi, a jak was tu przyjęli, jak się zachowują miejscowi. Więc takie opowieści też są. Niedawno była pani i była strasznie ciekawa, jak wrosnąć w środowisko, do którego ona się przymierza. I była bardzo przestraszona, że może być tak, że nie przyjmą ich miejscowi, a działka już jest kupiona i ona się boi. I wypytywała mnie naprawdę o wszystko, jak to jest, jak się człowiek czuje. No różnie bywa, w różnych miejscach, więc gwarancji nie ma, że będzie pięknie, ale można sobie to wszystko poukładać.
Jak z Warszawy wyjedziemy na Terespol, to po 130 kilometrach trafimy tutaj. To jeszcze Mazowsze, czy już Podlasie?
To jest i Mazowsze, i Podlasie. Jesteśmy w centrum Podlasia, tak.
To terytorialnie.
Natomiast jesteśmy ostatnią gminą województwa mazowieckiego.
Czy administracyjnie.
Administracji.
Co jest szczególnego w tym miejscu poza ciągnącym się czasem?
Ciszą, spokojem.
Cisza, cisza, spokój i tyle.
I kiedy Państwo tutaj trafili?
Pierwszy raz 25 lat temu.
Ale wcześniej mieszkaliście w Warszawie? Czy w Legionowie?
Dokładnie w Legionowie.
I co Was skłoniło do tego, aby porzucić miasto i przenieść się na wieś?
Znaczy zawsze wiedzieliśmy, że na emeryturę wyniesiemy się na wieś. Natomiast zawsze w domu mieliśmy zwierzaki i wiedzieliśmy, że na emeryturze będziemy mieli też do czynienia ze zwierzakami.
Oczywiście to 25 lat temu to miejsce nie wyglądało w ten sposób, jak wygląda dzisiaj.
Nie, to był dom, dwie jabłonki
I pola dookoła, tak?
i pola dookoła.
Jak długo trwał proces dojrzewania tej przestrzeni do tego, aby wyglądało to teraz tak, jak to teraz wygląda?
Mniej więcej 20 lat temu zaczęliśmy sadzić drzewa, zasialiśmy trawę i nie wiedząc, co będzie dalej, pielęgnowaliśmy zieleń. Rosło to samo. W międzyczasie remontowaliśmy dom i 9 lat temu przenieśliśmy się tutaj.
Kiedy narodził się pomysł, by użyczyć trochę tego miejsca ludziom?
To zaczęło się od alpak. Planowaliśmy spokojną, cichą emeryturę z alpakami. To były 2 lata sielanki, potem zaczęli przyjeżdżać goście. No i goście praktycznie zmusili nas do tego, żeby najpierw organizować spotkania, potem wymusili nam pensjonat. No i to się samo potoczyło dalej.
Ale musimy podkreślić, że to nie jest taki pensjonat, jak sobie wyobrażamy. Tu nie przybywa 50-60 gości jednorazowo.
Nie, bardzo kameralne, cichy. Mamy 4 pokoje, dbamy o ciszę.
Czyli maksymalnie ile osób jednocześnie może do Państwa przyjechać?
Maksymalnie 9 osób. Przyjeżdżają do nas zmęczeni pracą. <laughs> Często ludzie, żeby wyciszyć się, odpocząć w spokoju.
Czym dla Pana jest slow life?
Kawałkiem spokojnego życia. Tutaj w naszym przypadku ja zauważyłem jedną ciekawą rzecz, że ze zwierzakami można być bardziej szczerym. One to też bardzo przekazują i to są relacje dwustronne.
A to nie jest tak trochę, że ludzie przyjeżdżają tutaj, bo zobaczyli miejsce, zobaczyli je na przykład w internecie, a potem wracają dlatego, że poznali tu tak fantastycznych ludzi, którzy to miejsce prowadzą. Czy tam ideą tego slow life nie jest właśnie to, że przejmujemy też ten spokój od ludzi, którzy takimi miejscami się zajmują?
Znaczy część gości na pewno tak i mamy wielu gości, którzy po pierwszym razie zaprzyjaźnili się z naszym miejscem, przyjeżdżają do nas dość często. Bardzo rzadko zdarzają się goście, którzy nie wiedzą, dokąd jadą i są tak nie do końca zadowoleni, bo spodziewają się czegoś innego, ale to są wyjątkowi goście.
W tej niezwykłej przestrzeni, w tej zagrodzie wieczorami albo nocą przebywają alpaki. Tak, to jest ich miejsce, tak jakby odpoczynku, takiego już po całym dniu.
Tak, tak, to jest ich dom. To jest ich dom, tutaj śpią, tutaj jedzą, tutaj też wykonujemy wszystkie zabiegi związane jakby z leczeniem, z kontrolą zdrowia. Tutaj również kryjemy samice. No i to jest taka stajnia, którą wybudowaliśmy, to już będzie czwarty rok teraz, jak tu mieszkają, w oparciu o nasze różne doświadczenia z przeszłości z alpakami, kiedy mieszkały w starej stodole. I to już jest taka stajnia pomyślana pod kątem faktycznie zachowania alpak, ich potrzeb i też naszej wygody pracy, tak? Czyli
Jakimi zwierzętami są alpaki?
alpaki są zwierzętami bardzo ciekawskimi, łagodnymi, a przy tym są bardzo ostrożne. Wiele alpak jest płochliwych. To wynika z tego, że to są zwierzęta należące do grupy uciekających, czyli one nie atakują, tylko ratują się ucieczką, ale przy odpowiedniej pracy z alpakami, przy odpowiednim prowadzeniu młodych alpak od urodzenia, potem takim szkoleniu, gdy już są odsadzone od mam, można je wychować naprawdę na takie bardzo spokojne zwierzęta, które pozwalają na dotyk i bardzo ładnie współpracują potem z ludźmi.
No właśnie, co takiego wyjątkowego jest w tych zwierzętach? Dla pani.
Wszystko. <laughs> To znaczy, na świecie alpaki hoduje się głównie ze względu na ich wspaniałe włókno, które faktycznie ma dosyć wyjątkowe właściwości. Jest bardzo delikatne, lekkie, jednocześnie bardzo dobrze grzeje i jest hipoalergiczne, tak? Czyli to jest dobra opcja dla alergików. W Polsce rynek alpak rozwija się, jakby ma swoją własną dynamikę, bo też w ostatnich latach w Europie alpaki ze względu na ich wyjątkowy wygląd i charakter też zajęły bardzo mocno swoją niszę w agroturystyce, w rekreacji i również w terapii, w zooterapii. No ja w alpakach kocham wszystko. To jest ich charakter, ich wygląd, ich włókno, bo też przerabiamy to włókno, wykonujemy własne wyroby.
Mhm. Czym alpaki są dla ludzi, którzy przyjeżdżają do alpakarium, by je zobaczyć?
Oj, to jest chwila szczęśliwości i odpoczynku. Tak, to jest taki pełen relaks, bo też żeby nawiązać bliższy kontakt z tymi zwierzętami, samemu trzeba trochę zwolnić, trochę się rozluźnić, ściszyć głos, tak, nie wykonywać gwałtownych ruchów i one wtedy bardziej chętnie współpracują, podchodzą.
Nie wiem, znaczy nasi goście ogólnie sobie bardzo chwalą to, tak? I mamy wielu gości, którzy do nas wracają nawet kilka razy w roku. Ale po prostu ja nawet na co dzień widzę, jak leżą sobie na pastwisku ze zwierzętami, rozkładają kocyk, biorą książkę i po prostu to jest chyba forma takiego kompletnego resetu.
Każda alpaka tutaj przebywająca w alpakarium ma swoje imię i swój charakter?
Tak, tak, tak. Każda jest naprawdę zupełnie inna. Różni się nieco rysami pyszczków, różnią się charakterem, różnią się też jakością włókna, bo każda alpaka naprawdę to jest taki odrębny byt i każda ma imię, tak. I mamy w tej chwili już w hodowli jakby najstarszą linię rodzinną, to jest od prababci do prawnuka. To jest gotowy, zestrzyżony welon alpaki, przygotowany do wysłania do przędzalni. Taki, każdy welon przygotowujemy, opisujemy. Tu na przykład jest Anastazja, 2022 rok, waga tego welonu już po przygotowaniu 2,2 kg. A jak wygląda?
Naprawdę to tylko dwa, no faktycznie, dlatego leciutkie są te włókna.
2,2 kg. Tak, welon to jest część, która rośnie na grzbiecie i na bokach alpaki. Im alpaka jest lepsza, tym jakby szerszy obszar na ciele to będzie zajmować i więcej włókna można pozyskać.
Co się zazwyczaj z włókna alpaki robi?
Przędzę, czyli nici, różnego rodzaju nici, włóczkę, to zależy, jakie są dostępne przędzalnie czy maszyny w danym kraju.
Przędzę, czyli wszelkiego rodzaju potem,
Można też wysłać za granicę runo, bo z alpaki można i uprząść taką włóczkę grubszą do robienia na drutach, ale też, nie wiem, na przykład we Włoszech przędzie się te cieniutkie nici, takie suknie ślubne, garnitury można, tak, tak.
czyli skarpetki, szaliki, czapki. Naprawdę?
I to są doskonałej jakości wyroby. O, i tutaj widać ładnie cechy włókna alpaki, bo to jest błyszczące, ma piękny, naturalny połysk karbikowania.
To jest...
Welon musi być jednorodny, musi być delikatny w dotyku.
Ile razy w roku się strzyże alpakę?
Raz w roku ważne jest, żeby wybrać taki moment, kiedy alpakom nie jest za gorąco w ich futrach, ale też jeśli zdejmiemy te futra, żeby się nie zaziębiły, więc my najczęściej strzyżemy gdzieś w okolicach koniec kwietnia, początek maja. I to jest absolutny obowiązek, jeśli ktokolwiek ma alpaki, musi ostrzyc, nieważne co zrobi z runem, może je wyrzucić, ale alpaki muszą być ostrzyżone.
To jest welon, który jest bezpośrednio zdjęty z alpaki. On nie jest poddany żadnym jeszcze innym procesom.
Tak. Jeszcze żadnej obróbce. Jedyne, co zawsze robię przed wysłaniem do przędzalni, to jest oczyszczenie krawędzi welonu, bo na alpace im bliżej włókno jest obszaru brzucha, nóg, klatki piersiowej, tam zaczynają się pojawiać grubsze włosy, które mogą gryźć, więc te wszystkie kawałki się usuwa i zostawia tylko tą śmietanę. Potem w przędzalni to jest prane, gręplowane, czyli robi się z tego taki obłoczek i z tego obłoczka potem już jest przędziona nić.
Skąd pomysł na to miejsce?
Samo miejsce jest mi bliskie, ponieważ ja się tu wychowałem. Ja jestem z Zalesia Górnego i naprzeciwko tej ziemi znajduje się stary basen, który przeszedł remont w ostatnich latach, ale to miejsce było mi bliskie. Ja niecałe 2 lata temu miałem okazję po prostu zobaczyć przypadkowo tą ziemię i zobaczyłem stare fundamenty po starym kampingu i od razu wiedziałem, że widząc, jak się rozwijał ten obiekt, że brakowało miejsca na noclegi. A sam pomysł na glamping, gdzieś byłem świadomy tego, że coś takiego się pojawiało i byłem mocno zainteresowany w tym. A sama nazwa, pamiętajmy, że sama nazwa ośrodka nazywa się Planeta Zalesie. A same te namioty, jak widzimy, wyglądają troszeczkę jak z innej planety, więc nazwa Planeta Glamping aż sama się po prostu połączyła ze sobą. Namioty, to co powtarzam każdemu, są całoroczne. Są całoroczne, bo nie tylko posiadają wielki taras na zewnątrz, ale mają kuchnię i łazienkę w środku i mają podgrzewane podłogi. Mamy tu gości w trakcie nocy, gdy jest nawet -5 i mówią, że jest wystarczająco ciepło, że dają radę.
Ile osób jednorazowo może mieszkać w takim namiocie?
4 osoby w 37-metrowym, mówimy o metrach kwadratowych, a 6 osób w 50. Mamy też od miesiąca ogromny gigant namiot eventowy zwany Obserwatorium, który ma 120 metrów kwadratowych, więc tam mieliśmy już wesela, tam były festiwale, no i w przyszłości chcemy tam robić zajęcia z jogi i z różnych podobnych zajęć, a obok znajduje się sauna, która jest dostępna nie tylko dla gości naszych, ale też dla lokalnej społeczności. Robimy co niedzielę jak gdyby takie sauna, seanse, gdzie można się wygrzać, wskoczyć do naszej bali z zimną wodą, a też jak ktoś chce, to może pomorsować, bo jezioro się znajduje 100 metrów stąd.
Ludzie przyjeżdżają tutaj, by po prostu pobyć blisko natury, czy w jakiś sposób organizujecie im również czas?
Sami zdaliśmy sobie sprawę, bo przez ostatni rok, bo równo rok minął kilka dni temu, że ludziom absolutnie wystarcza spokój, cisza i nie trzeba się nimi opiekować, nie trzeba im pokazywać i oprowadzać po terenie. Oni chcą po prostu ciszy, spokoju. Bardzo dużo ludzi się pyta o grilla. Mamy, jak widać, te grille dostępne poza tarasem, podkreślamy, żeby korzystali z nich. Cisza, spokój i często jedno pytanie, które jednak się pojawia, to jest hasło Wi-Fi. <laughs> Czyli ta potrzeba, że jednak jak już się relaksują, to lubią mieć dostęp do świata i czy to na laptopie, czy przez telefon, jednak lubią posłuchać sobie muzyki i poskrolować, a najczęściej się pochwalić tym, gdzie są, więc dużo tu różnych takich na żywo transmisji, zdjęć jest. Ten największy namiot za nami, To jest Jowisz, on ma 50 metrów kwadratowych i tam po prostu non-stop tego lata mieliśmy panieńskie baby showery, bardzo popularne są miejsca wśród dziewczyn, no i oczywiście wśród par.
Zalety takiego namiotu sferycznego?
Światło, ilość światła, ta przednia szyba, chociaż z plastiku to jednak jest szybą, daje ogromną ilość światła i ta opcja rano, że jak odsłaniamy te zasłony, to jednak mamy poczucie, że mamy tą wygodę 4-5-gwiazdkowego hotelu, a jednocześnie jesteśmy totalnie w lesie. Słychać ptaki, ciszę, spokój, te ognisko, jest miejsce na ognisko, do którego bardzo dużo ludzi ciągnie, lubią sobie usiąść, napić się, porozmawiać. A jednocześnie pamiętajmy, że jesteśmy 25 km od Warszawy. Tutaj nie trzeba jechać jak na Mazury 3-4 godziny, tylko jest to 25 km od Pałacu Kultury, czyli 45-50 minut. W takim czasie można tutaj się pojawić i poczuć się jak na Kaszubach prawie.
Mhm. Dużo wcześniej trzeba rezerwować?
Weekendy, bym powiedział, najszybciej się zapełniają. Dzisiaj właśnie spontanicznie 2-3 rezerwacje nam wpadły. Obecnie mamy na terenie 5 namiotów, w których można nocować całorocznie. Obserwatorium będzie namiotem, w którym będą noclegi, ale tylko jak będzie pogoda i jak w nocy nie będzie spadało poniżej tam 12-15 stopni. Ale myślę, że w tygodniu najłatwiej znaleźć taki na spontanie nocleg u nas, ale coraz więcej ludzi wie o tym, coraz większej ilości się to podoba, coraz więcej ludzi chce tu organizować eventy. Mój brat tutaj miał swoje poprawiny. 2 tygodnie temu tu był piękny festiwal, gdzie fortepian był właśnie rozstawiony tutaj przy drzewach, ognie, tańce, sauna do 3 rano. Coraz więcej takich imprez tutaj się zaczyna dziać.
Mhm. Czy tu w pobliżu, w tym lesie są jakieś inne atrakcje, które można...
Są i pod tym względem jesteśmy rozpuszczeni, ponieważ zaraz obok jest park linowy. Za nami, za płotem znajduje się też dzielnica filmowa, czyli miejsce, do którego po prostu tysiące dzieciaków trafia w wakacje, chcąc zobaczyć znane samochody z filmów. Jest tam DeLorean, Batmobile, Scooby-Doo i wszystkie znane samochody z filmów. Są też roboty, motocykle. Jest 200 metrów od nas wielki basen Aquapark, który jest otwarty w lipcu i w sierpniu. Mamy tutaj też Wake Park. Jest dużo fajnych knajp też w Zalesiu Górnym. Jest bardzo dobry meksykańska kuchnia, Senior Lucas. Są dwie bardzo dobrze oceniane pizzerie, jest też sushi, więc jak na takie zacisze mamy naprawdę dość bogatą ofertę gastronomiczną.
Rozpoczęliśmy w Alpakarium, gdzie mogliśmy się znaleźć bliżej przyrody, bliżej tych niezwykłych zwierząt, które mają niezwykłą zdolność uspokajania. Im bardziej my jesteśmy spokojni, tym bardziej one są wobec nas otwarte. Wspaniałe miejsce, wspaniali ludzie i wspaniała przestrzeń w ostatniej gminie Mazowsza, jadąc na wschód w kierunku Podlasia. A nasz dzisiejszy program kończymy w środku lasu, zaledwie 25 kilometrów od Warszawy. To miejsce nazywa się Planeta Glamping i w tym miejscu faktycznie można być bliżej przyrody. Zupełnie inaczej niż gdzie indziej.